Cześć, dziś mam dla Was prezentację mojej haubicy M trzydzieści. Zapraszam do oglądania. Oczywiście chodziło mi o mojego moka, to znaczy mój własny model z klocków Cobi. Jeżeli chodzi o historię tej haubicy, no to była ona zaprojektowana, o ile się nie mylę, podczas drugiej wojny światowej i była jeszcze długo, długo po wojnie używana chociażby w armii polskiej. Była to dosyć dobra haubica o zasięgu aż dwunastu kilometrów z armatą kalibru stu dwudziestu dwóch milimetrów. Była również ona montowana na pojazdach Su osiemdziesiąt pięć B, to znaczy na nadbudówkach, na, to znaczy na podwoziu tych pojazdów. O, tak chyba powinienem powiedzieć. Jeśli chodzi o mój model, no to uważam, że fajnie jest wyprofilowany przód. Jest też podnoszenie i opuszczanie armaty, w zasadzie to haubicy. No, przód jest dobrze skontowany, w sensie w mojej opinii przód jest dobrze skontowany. Pojazd oczywiście ma koła, którym może się poruszać. Plus jest taki, że można go podłączyć do mojego moka pojazdu T trzydzieści cztery i również on będzie fajnie jeździł. Dobra, odepnę go i widzimy się za chwilę. Dobra, no to chyba wszystko, co mógłbym powiedzieć o tej armacie. Uważam, że wyszło ono napra- naprawdę fajnie. Z tyłu jest sporo detali, jakieś celowniki, yy, koło, jakieś, nie wiem, zębatki, koła, nie wiem jak to nazwać. No, po, po, pokrętła do podnoszenia działa, tak, dobrze to, dobrze to chyba teraz nazwałem. No, myślę, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!